Cal Kestis, to zaszczyt.
No tak, cześć. Jest Cere?
Niecierpliwie oczekujemy waszego przybycia. Jednakże rozpętała się nad nami burza piaskowa. Lądowanie tu statkiem byłoby zbyt niebezpieczne.
To jak się tam dostać?
Mistrzyni Junda zorganizowała przewodniczkę, która cię przyprowadzi.
Zaraz pojawi się ktoś inny?
Prześlę współrzędne spotkania twojemu pilotowi.
Dobra, mam.
Ląduj ostrożnie. Na głębokiej pustyni dostrzeżono imperialne patrole.
Dzięki za radę. No?
Przyprawiają mnie o dreszcze. Ciekawe, jakiego dziwaka wyślę na spotkanie.
No i Imperium tam węszy.
Spodziewałem się innego powitania.